Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko.
Dzisiaj odcinek z haul zakupowy, ale nie taki z ubraniami, tylko haul zakupowy, kosmetyczny, dokładnie.
Kosmetyczny!
Zrobiłyśmy zakupy w sklepie kosmetyki z Ameryki, w sklepie internetowym. Już kiedyś, rok temu zrobiłyśmy zakupy w tym sklepie i też był właśnie haul zakupowy. Też opowiadałyśmy o kosmetykach, które tam kupiłyśmy. Wtedy były to olejki, dużo olejków ja sobie wtedy kupiłam, prawda?
Znaczy no nam.
Miałam wtedy taką manię olejkową.
I cienie do powiek
Cienie do powiek też kupiłam. No i stwierdziłyśmy, że są tam tanie kosmetyki, w miarę dobre, a my nie jesteśmy profesjonalistkami, my nie umiemy się malować jak dziewczyny, które kręcą filmiki na YouTubie właśnie o tematyce takiej makijażowej. My jesteśmy normalne dziewczyny, malujemy się tak jak większość Polek, więc nam jakieś takie drogie kosmetyki nie są potrzebne, bo my ich nawet nie umiałybyśmy wykorzystać.
nie są potrzebne.
Na zamówienie, które Wam teraz pokażemy, wydałyśmy 190 zł, a kupiłyśmy naprawdę dość dużo rzeczy. Ja tutaj zerkam, ponieważ tutaj stoi laptop, tutaj mam zamówienie i będziemy się troszeczkę wspomagać, żeby mówić o cenach. I będziemy się wspomagać, bo niektórych rzeczy jeszcze nie używałyśmy i tak naprawdę dopiero będziemy je testować. Więc żeby nie przedłużać, bo mamy dużo rzeczy do pokazania, to już zaczniemy, co?
Tak.
To pierwszą rzeczą będzie tusz do rzęs.
Tusz do rzęs z firmy Art Deco. Ja muszę powiedzieć, że mam ten tusz pierwszy raz, znaczy mamy ten tusz pierwszy raz, a ja go pokochałam.
Ja też.
Pokochałam go, ponieważ ta szczoteczka moim rzęsom nadaje taki teatralny
Efekt.
teatralny efekt. Te rzęsy mają na sobie trochę tuszu, są wydłużone, jest ich automatycznie więcej. Wyglądają z jednej strony jak sztuczne, ale z drugiej strony jak moje. I to jest takie dziwne, no bo jakkolwiek to brzmi, moje sztuczne, <laughs> to wyglądają ładnie.
Ta szczoteczka właśnie taka stożkowa pomaga dotrzeć do kącików i tych wewnętrznych, a ta tutaj ta szersza taka część ładnie tuszuje zewnętrzne rzęsy.
Zewnętrzne.
Szczoteczka idealna do tego, żeby właśnie te wszystkie rzęsy rozdzielić. Dlatego pokochałam ten tusz do rzęs. Jest naprawdę świetny, nie kruszy się, ładnie tuszuje rzęsy. To jest, naprawdę daje 10 na 10, nie widzę żadnych minusów. A kosztował, no nie jest najtańszy, 34,99, prawie 35 zł, ale myślę, że jest wart swojej ceny. Mam tutaj maseczkę, dwa razy już jej użyłam.
Ta maseczka ma działać liftingująco, ujędrniająco, tonizująco, ma poprawić kontur twarzy, wyrównać koloryt, nawilżyć, poprawić jędrność i elastyczność. Po dwóch użyciach niestety nie widzę jakiejś spektakularnej zmiany w mojej twarzy, ale na pewno mogę powiedzieć, że skóra jest nawilżona, jest elastyczna.
Mamy tutaj korektor firmy Catrice. Nie wiem, czy dobrze wymawiam tą markę. Pewnie nas i tak poprawicie, ale wydaje mi się, że czyta się to właśnie Catrice. Jest to korektor w kremie.
Ja jeszcze go nie używałam.
Ja również tego korektora jeszcze nie używałam. Zobaczymy, jakie będą efekty. Kosztuje on 13 zł bez grosza. Także jestem chyba zadowolona.
<laughs> No jeszcze nie wiemy, czy jesteś zadowolona, czy nie.
Dlatego mówię chyba. Jestem zadowolona z ceny.
To jest kremowy podkład korygujący o wysokim stopniu krycia. Powinien się idealnie wtopić w skórę, ukrywając wszelkie niedoskonałości.
Następnie mamy tutaj puder ryżowy.
Teraz widzimy taką manię właśnie na puder ryżowy.
Tak.
Bardzo dużo dziewczyn testuje pudry ryżowe z różnych firm. My zdecydowałyśmy się kupić, chociaż już miałyśmy jeden w Shiny Boxie, ale jakoś tak kupiłyśmy następny, nie zastanawiając się.
Ładnie pachnie. Ja go jeszcze nie używałam.
Ja raz go użyłam, spieszyłam się, zrobiłam taki szybki makijaż, po prostu pędzlem nałożyłam ten puder, miał on mi skórę zmatowić, uczynił to, także no, ja jestem zadowolona.
Ja słyszałam, że te pudry powinno się nakładać pędzelkiem, a mam tutaj gąbeczkę, więc nie wiem.
No ja słyszałam, jedna dziewczyna na YouTubie mówiła, że nakładając pędzlem ten efekt nie był taki dobry, a nakładając właśnie tą gąbką, ładnie twarz została tym pudrem właśnie przykryta.
A czym ty używałaś?
Ja pędzelkiem, bo jeszcze nie widziałam tamtego filmu.
Pędzelkiem. Aha.
<laughs> No my się cały czas uczymy, także no musicie nam wybaczyć, jeżeli robimy coś nie tak, jak wam się wydaje, że powinniśmy robić, bo inne dziewczyny pokazują to inaczej.
Na polskim YouTubie można zobaczyć, można znaleźć bardzo dużo filmików, gdzie główną rolę odgrywa bananowa maska na włosy z firmy Kalos. Chyba tak to się mówi, nie jestem pewna. Ja jestem inna. Ja potrzebowałam czegoś czekoladowego.
No zapach czekoladowy, o Jezu, czekolada. Pięknie <laughs> pachnie czekoladowo.
No, moje włosy pachną czekoladą.
Ale dobrze, a powiedz, jaki efekt? Czy
Jaki efekt? Bo tutaj jest do włosów suchych.
Zastanawiałyśmy się sobą, czy moje włosy są suche i jeżeli moje włosy to siano, to chyba są suche.
Chociaż z drugiej strony się przetłuszczają. A że nie jesteśmy ekspertkami, także no ciężko nam było stwierdzić, jakie Paulina ma te włosy, więc już później nie patrzyliśmy na to, jakie mamy włosy, tylko no Paulina zdecydowała się po prostu na odżywkę czekoladową.
Czekoladę.
Bardzo dobra cena, 14 zł za litrowe pudełko.
Z tej samej firmy wzięłam sobie spray do wysokich temperatur, spray do włosów poddanych wysokim temperaturom. Ja używałam go chyba 2 razy. Po umyciu od razu spryskałam tym sprayem i wysuszyłam włosy. Po czym nie musiałam już ich prostować, bo moje włosy były same proste. Nie wiem, jak to stało, bo ja mam
Czyli się tak nie puszyły. Ale poczekaj, bo tutaj na stronie internetowej pisze, że chroni włókno włosa podczas suszenia i prostowania, zapobiega puszeniu się włosów, zapewnia odpowiednie nawilżenie i niepowtarzalny połysk. Czyli można to traktować jako płyn też do stylizacji włosów. <laughs> Magia, magia za 9,50. <laughs> No to co? No to dobry produkt. Teraz Wam pokażemy z firmy L'Oréal Paris.
Paris.
L'Oréal Paris. Co my Wam pokażemy? Co to jest?
Peeling do ciała, aloesowy.
Skóra ma być delikatniejsza, gładsza, oczyszczona, wzmocniona, ma być świeża i pełna witalności. Ale niestety ja go nie używałam jeszcze.
Ja też jeszcze nie.
No nie zdążyłam. Zamówienie przyszło do nas kilka dni temu i nie wszystko mogłyśmy przetestować. Ale ładnie. <laughs> Ładnie pachnie.
No, to jest aloes.
Ładnie pachnie, tak właśnie świeżo.
Ale przyklapnęłaś to teraz.
No trudno, trudno. Mam nadzieję, że efekt będzie taki, jak producent mówi, że powinien być i że będzie.
Teraz coś specjalnie dla mamy i wyłącznie dla mamy, bo ja cieni nie używam, a więc paleta do cieni z firmy Mua. Mua.
Mua albo mua, no nie wiem.
Mua.
Jak wiecie, jak to się czyta, to nam powiedzcie, będziemy wiedziały na przyszłość. I tutaj muszę powiedzieć, ja wolę cienie matowe. Tutaj te cienie są perłowe i ten efekt perłowy jest naprawdę mocny. Pomalowałam się raz, ale użyłam cieni chyba tego złotawego i tego. I ten efekt wydał mi się taki przerysowany, niedzienny. Musiałabym wypróbować inne kolorki, żeby się przekonać, może w innym zestawie kolorystycznym będzie mi ładniej. No tutaj takie 6 na 10, ponieważ kolor w sumie się dobrze trzyma. Przez cały dzień go miałam na oczach i go widziałam. Co zerknęłam do lusterka, to tak widziałam te cienie. Troszkę mi to przeszkadzało.
Także efekt jest, jak ktoś lubi właśnie takie perłowe cienie, to będzie zadowolony. Cienie się nie kruszą, nie rozsypują, ładnie się na oku nakładają, no tylko no ja wolę matowe.
Znowu firma Mła.
Tak, i tutaj mamy rozświetlacz do twarzy, 16 zł. Kupiłyśmy też dwa produkty do pielęgnacji stóp. Idzie wiosna, zaczniemy za niedługo nosić sandałki, więc musimy zadbać trochę o swoje stopy. Wiadomo, po zimie te stopy nie są idealne, a w sandałkach muszą takie być. Więc kupiłam dwa produkty, które pięknie odnowią nasze stopy. Ten kosmetyk firmy Marion, złuszczający zabieg do stóp, tak się nazywa, kosztuje 9 zł. I ten kosmetyk użyłam wczoraj. Tutaj były dwie saszetki, zostawiłam te saszetki, w których jest aktywny płyn i ten płyn miał złuszczyć skórę na stopach, zrogowaciały naskórek miał usunąć. I były też takie dwie skarpetki. No, skarpetki wyrzuciłam, nie będę ich pokazywać. Musiałam tak ubrać te skarpetki na swoje umyte stopy, wlać tam ten aktywny płyn, nałożyć do tego grube skarpetki i odczekać od 60 do 90 minut, co też uczyniłam. Nic mnie nie piekło, nie drażniło, nie parzyło, właściwie nie odczuwałam żadnego dyskomfortu. Potem umyłam stopy. Na efekt musimy czekać do 7 dni.
Dobra, ale to nie jest jedyny produkt do stóp, który zamówiłyśmy.
Tak, to jest drugi, tej samej firmy.
I tego użyję ja, bo ty już jednego użyłaś.
Tak, nie potrzebuję drugiego. Ten produkt kosztował mniej, 2,50. I tutaj mamy peeling oraz maskę parafinową.
Parafiny.
Wiecie, idzie wiosna, my jesteśmy blondynkami, takimi bardzo jasnymi blondynkami.
Jasnymi. O karnacji córki młynarza.
<laughs> Dokładnie. I jeżeli właśnie wczesną wiosną ubieramy sukienki, pokazujemy nogi, to nie wygląda to dobrze. Ja wolę zawsze, jak te nogi są troszkę ciemniejsze, słońce się od nich nie odbija, więc zobaczyłam rajstopy i od razu wiedziałam, że muszę je mieć, ale nigdy ich...
Rajstopy w sprayu.
Tak, ale nigdy ich wcześniej nie miałam. Właściwie nie wiem dokładnie, jak ich używać. No właśnie, muszę zobaczyć któryś z filmików, żeby się nauczyć używać. A może nawet pokażemy na vlogu, jak testujemy takie rajstopy. Co, Paulina? Może to jest dobry pomysł?
Możemy nagrać filmik, ale nie na vlogu, tak ogólnie o tym.
Ogólnie tak?
Tak.
Dobra, no to będzie filmik.
Z rajstop w sprayu.
Mam tutaj ostatni produkt. Jest to paletka 4 cieni i muszę powiedzieć, że ta paletka bardziej przypadła mi do gustu niż ta poprzednia, ponieważ te cienie są matowe.
Nie są one też takie bardzo kryjące, nie widać ich na oku aż tak bardzo, chociaż jednak to oko rysują.
Polecasz?
Tak, tak, te cienie naprawdę zdecydowanie polecam, nie muszę tu nic kombinować. Świetnie ze sobą grają te cienie, mogę ładnie konturować oko, więc jestem naprawdę bardzo zadowolona. I to już koniec. Ten filmik prawdopodobnie będzie bardzo długi.
Wytrwałym składam teraz gratulacje i podziękowania. Należy wam się medal.
Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca, że nie skakaliście aż tak bardzo.
Wytrwali w komentarzach piszą medal.
Tak, ten medal jest dla Was. Oczywiście wszystkie linki do rzeczy, które my kupiłyśmy i do sklepu podamy Wam w opisie. I już nie przedłużając, żegnamy się. Oczywiście zostawcie łapkę w górze, subskrybujcie.
Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Do kolejnego odcinka.
Pa, pa, kochani.
Bye.